Siemaneczko, witam w trzecim odcineczku z Crime Simulator, Damido.
Siema!
<laughs> Siema! Jesteśmy znowu w tym miejscu, mamy 3 dni na 2,5 tysiąca dolarów, żeby uzyskać. Może być ciężko, ale damy radę chyba.
Tak, już ten odcinek powinniśmy zacząć wcześniej, ale Fabian postanowił wyskoczyć przez płot <laughs> i się snajper zdenerwował i nas zabił.
Tak, bo jakbyście kiedyś grali w to dwa razy, nie możecie wyskoczyć, czy tam zrobić jakieś interakcje, na przykład możecie to pół doskoczyć się zabić i tak nie róbcie, bo potem macie od nowa wszystko, nie? Nie wiedziałem. Wybierajcie poprzedni odcinek z Crime'a, w prawym górnym rogu się wyświetla. Subujcie z dzwonem, mnie bardzo miło, łapka do góry się spodoba. Pod odcinkiem, a my lecimy chyba, nie? Ale jak to było z tymi radiowozami, że zaraz jak będą jechać, to nas ten, czy?
Trzeba tylko, że... Tak.
Podłóż paczkę.
Właśnie to idę zrobić jej. Gdzie to trzeba podłożyć tą paczkę?
Pieniądze.
No gdzie to trzeba podłożyć?
Jest w kuchni. A tutaj na tym pralce chyba. Co to robi?
Czekaj, muszę sobie okno zasłonić, bo mi prosto w monitor świeci słońce i
<laughs> A co to robi, kurde, że ta paczka? Tylko quest.
Questy, no.
Myślałem, że bombę jej posadzę do domu.
<laughs> Idziemy okradnij.
<laughs>
O, siema mordo.
Niestety się nie uda.
Co, czemu?
No otworzyłem okno, weszłem i słyszałem już, nie? Masakra.
Ej, questik.
Ty, Martman. Zostawiła telefon.
Już zarąbał telefon?
Mhm. Czysto?
Tak, jak u ciebie na chacie. Figurka.
Gitarę im zaje...
No na mnie mówi, że przeklinam. A sam żeś kurwa nie lepszy.
Cicho. No, <laughs> chyba idą. Idzie!
Obraz. Obraz zostawiłem tam.
Do domu. W środku?
Tak. Czekaj. O, siemano. Dobra, tu.
Dobra, możemy się odnieść, co?
Tak. Tylko zamknij furtkę.
<laughs> Trzasną furtką.
Dobra.
Damy gitarę akustyczną.
Czekaj, bo tu jest... Zaakceptuj pracę na czas. Dostępne dwa zlecenia. Zaraz.
Ten dom ogólnie jest najmocniejszy chyba z tej sesji całej, z tej mapy, więc... Przewalone.
Najmocniejsze. Która jest? 23.
Macie dwie kamery, z tyłu tylko wejście i kurde...
Nie, jedna jest kamera.
Jak jedna?
Aktualnie.
Tam były dwie.
Bo... A ja, ale ty jesteś przygłupi.
<laughs> No były dwie ostatnio.
Co ty robisz? A tu...
Widzisz, poziom zabezpieczeń normalnie jest jedna. Mongole.
Aha.
Jezus, kim ja muszę dom obrabowywać?
No rundy temu były dwie, no nieważne, była tu jeszcze na tym słupie, dobra. To jakiś gościu idzie, on tu idzie czy nie? Uważaj.
Po to jesteś, żeby mi mówić,
No ale właśnie, nie, on nie idzie. Jest, w pośrodku, tutaj gdzie światło się pali. W sypialni czysto.
To się wpierdzielaj przy sypialni.
No za szyb, nie mam.
To już idę.
To jest na otworzone drzwi, gdzie?
Lecę 2 lata. Gdzie? Manku, bo jak cię
No to furtkę chyba teraz zobaczył.
Kiblem? Ty.
On jest w pokoju. Po lewej w pokoju.
Dawaj. Dawaj. O, bo ona śpi tu. No byłaś! A tu co masz, mordo?
Kluczyki. Do drzwi. Któryś został, mamy ten wejściowy możemy. Ej, może, a nie, nie pójdzie na spacer już. Kto normalnie chodzi 23 kurwa na spacer? Albo 12 w nocy. Do 12.
No to szyb.
No nas wykryje, nie powinna nas wykryć. Dobra, git, ej.
Nie otwieraj tak tych szafek, kurwa, gość.
Chłopy, zawala mu mleko.
Stary, biorę kompa. Kompa.
<laughs> Ja nic więcej nie mogę wziąć.
Stary monitor, bierz kompa, kompa stacjonarnego bierz. Stary, klawiatura gamingowa, bierz. Podkładkę bierz, tu, podkładka, podkładka, tu, kurwa. Ale ty jesteś, normalnie walę cię na łeb. Kurwa, ten monitor prawie kosztował tyle samo, co ten komp.
Serio, jeszcze rabuję ich. Już uciekam. Już nie wchodzimy tam, zamykam wszystko.
Stary, ty.
Git, udało się. I to najlepszy domik porobiliśmy.
Dobra, idziemy do ziutka.
To czemu tej kamery nie ma jeszcze jednej? Bo nie słyszałem. <laughs>
Ała. Nie trafiłem w biurko jeszcze, z siebie.
Tak, dzień od kiedy
Bo jest normalny poziom zabezpieczeń.
Aha, okej. Dobra, ten dzień spoko, idziemy do tego jeszcze i wszystko, nie?
6, 3, 7, 9. 6, 3, 7, 9. Git. Kamera nas nie będzie widzieć.
Git. Czysto, tu.
Dobra, otworzę ci tego. I ty tam kradnij. Tylko uważaj na tą minę tu.
Dobra. No tu nie ma.
Masz, ja idę się odnieść.
DVD.
<laughs> Skibidi.
Stary, tu jest ta opona, biorę ją. Tylko znowu jebnie.
Tylko jej nie roz... <laughs> Poczekaj.
A on tu będzie szedł, jak poczekaj.
To wyjdź przez... Zrób tak, żeby ci nie widział. Chyba duży jesteś, chłopczyk.
A nie! Na zewnątrz jest. W ogrodzie.
Musisz poczekać, aż on tam...
Muszę kod podać. On siedzi sobie, naprawdę, on będzie siedział sobie, tak?
Ta. Poczekaj. Daj mu chwilę. Mordo, masz... Jest tu jakiś kurwa kamień? To mu kamieniem w ryj rzuć.
Ja mam przy sobie. Tam powinien być.
On nie ma. Ty jesteś specjalistą od kamieni, ja.
No ja mam jednego przy sobie, no ale jestem tu, nie? A nie możesz tylko drugiej strony garażu otworzyć?
Nie. Idzie, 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 idzie.
Idzie, idzie, idzie. Dobra. Mam tą oponę. Tylko że i tak on to usłyszy, jak ja walnę nią, no. No nie da się inaczej.
Czekaj, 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 ja to zrobię. Poczekaj.
Klasiko, koło do auta, klasiko.
El Clasico.
Jak otworzone drzwi?
Zamknąłem ja, ale okej.
Dobra, w dupie to mam. Będziemy go walić. Masz?
Okay. Pewnie, że mam.
<laughs> Zajebiście, dobra.
Weź, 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 bo spierdoliłem się.
Biorę, biorę. Piękny run.
Czekaj, a ty tam wszystko... A, bo już czas się kończy.
No jeszcze było jeden garaż, a on tam chodził dobrze.
Wracamy. Nie no, ty jesteś głupi, kurwa. Dobra, jesteś, kurwa, głupszy niż ustawa przewiduje.
Zniszczyłem lampę i tak.
Widzowie, on jest tak... Stary!
No czemu ty biegłeś tędy? Ale zniszczyłem lampę, <laughs> zniszczyłem lampę. No i...
My nic nie robimy. <laughs> Wszystko zamykane.
No.
Zapomniałem drzwi zamknąć, chłopie, przecież.
Typie, o chuj ci chodzi?
Ej, no kumasz, że słyszę drzwi. No i czemu on? No i po policji niby.
No, on się boi. Tak?
No i co?
O.
No o co ci chodzi? No o co mu chodzi? Tylko se stoję, ty! Bo zaraz ci kamieniem w ryj będziesz miał! Śmieciu. Został kamieniem.
Trzeba było wcześniej go napaść.
Co, umrzemy?
Nie, no czemu?
A nie kumam, chłop przy drzwi nagle wychodzi i kurde dzwoni na policję.
Dobra, czyli tak, do tamtego domu trzeba mieć gaz wzięty.
I łom czego.
To jest pewne.
Ale nie ma paralizatora. Można tego.
Najlepiej pistolet, kurwa, to wziąć.
A można pistolet kupić?
Można, ale trzeba go zdobyć najpierw. Poczekaj.
Dobra, kończymy ten film, tylko sprzedamy.
No, ale no wrzuć te rzeczy do środka. Ciapaku.
Mamy tyle teraz już. No.
Dawaj to wino, Kamila.
Jak to się nazywa te wino? Czekaj.
Nie wiem.
Kasu, wszystko. Tak? Nie będzie pieniędzy? Łopanie! O, motory zaczęły przyjeżdżać.
Dobra, poczekaj. Finalizuję dostawę.
Teraz cztery koła, my to w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie. I co?
Nie.
Nara.